And it goes like this. We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat. Uh-huh, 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 uh-huh. And then one random night when everything changes, you won't reply and we'll go back to strangers. Uh-huh, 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 uh-huh.
Witajcie moi kochani w nowym już roku. Mamy dzisiaj pierwszego stycznia. Wszystkiego dobrego, żeby przyszły rok był równie dobry jak ten. Tego Wam i sobie życzę. Kochani, chciałem zrobić takie szybkie podsumowanie budowy, zamknięcie roku. Myślę, że, że tak, że to jest dobry moment na to, żeby pokazać Wam, przedstawić, co nam się do tej pory udało. To wiecie, co jest już postawione, co jest zbudowane, co jest zrobione. Natomiast koszty tego wszystkiego, jakie są. No i tutaj budowa nasza trwa od, od kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Mamy koniec roku dwa tysiące dwudziestego piątego. E, tak więc no zobaczymy, co tutaj, co do tej pory jest zrobione, ile żeśmy wydali, to wszystko Wam powiem. No i co, może nie będę przedłużał, zaczniemy od razu. Wypisałem sobie to wszystko na kartce. No i tak, jedziemy od początku. Geodeta tysiąc złotych, projekt domu trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt złotych, projektant plus kierownik budowy trzy tysiące sto złotych, czyli łącznie takie formalne rzeczy siedem tysięcy czterysta pięćdziesiąt złotych. Materiały, jakie były zakupione do zaczęcia, do, do, do budowy, no to mamy pręty zbrojeniowe jedenaście tysięcy pięćset trzydzieści cztery złote, bloczki dwadzieścia jeden tysięcy czterysta osiemdziesiąt pięć złotych, stemple deski czterysta, mauser trzysta, bednarka cztery razy po dwa metry osiemdziesiąt pięć złotych, gwoździe sześć razy po pięć kilo dwieście trzydzieści trzy złote, cement siedemset kilo i tutaj mamy dziewięćset złotych, bloczki betonowe siedemset pięćdziesiąt, pięćset siedemdziesiąt sztuk dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt złotych, Piasek siedem ton trzysta osiemdziesiąt pięć złotych, żwir dwie tony dwieście złotych, folia fundamentowa sto sześćdziesiąt osiem złotych, dysperbit dwa razy po dwadzieścia kilo sto trzydzieści sześć, zaprawa klej sto czterdzieści cztery, potem było jeszcze dokupowane czterysta dziewięćdziesiąt pięć złotych, drut wiązałkowy czterysta złotych, no i kominy trzy tysiące siedemset sześćdziesiąt. Łącznie materiały wyniosły czterdzieści dwa tysiące dziewięćset trzydzieści dziewięć złotych. I tutaj pierwsze co to powiem tak, materiały pod względem bloczków i prętów zbrojeniowych były kupowane pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ponieważ zastanawialiśmy się, czy czekać z tym, czy, czy sobie to kupić wcześniej ten materiał. Wtedy inflacja skakała, więc doszliśmy do wniosku, że nie będziemy czekać do początku następnego roku, więc sobie materiał kupimy. Dogadaliśmy się na składzie, że ten materiał będą nam przetrzymywać. I, i tak było do końca. Finalnie natomiast wyszło nam tego materiału dużo za dużo. Znaczy, z, o ile drut zbrojeniowy, no to wiadomo, się zawsze gdzieś tam przyda, nawet jeśli go zostało, to tak jak wiecie, no tutaj jeszcze musi być taras, jeszcze jakieś może pod jakiś garaż coś, coś będziemy robić, więc ten drut się na pewno wykorzysta. Natomiast bloczki, bloczków mieliśmy o, o dziewięć, o jedenaście palet za dużo. To znaczy, e, źle my żeśmy sobie przeliczyli, ile nam będzie potrzebne i finalnie było dziewięć palet za dużo, czy dziesięć? Nie. Nie wiem już teraz, ale chyba dziewięć. Finalnie dziewięć, bo jeszcze doszła ściana, ściana w łazience i ona była robiona z pełnych. Tak, jedenaście miało być oddanych, dwie nam jeszcze przywieźli. Finalnie oddaliśmy dziewięć palet bloczków. Co uważam było złe, bo teraz byśmy sobie jeszcze z tego dobudowali tutaj garaż, ale, ale wiecie jak to jest, no, były potrzebne pieniążki w coś innego, więc, więc oddaliśmy materiał, dostaliśmy pieniądze, wykorzystaliśmy na zupełnie inne, inne. Chyba wtedy pamiętam, że poszło to na beton. Do stropodachu żeśmy dołożyli tak. No i tak się to, tak się to przedstawia. Materiały wyszły czterdzieści dwa tysiące dziewięćset trzydzieści dziewięć złotych. Tutaj co Wam mogę powiedzieć? Następnie rozpoczęte były już roboty yy, związany z fundamentami, czyli tak powiem Wam etapami. Pierwszy etap, ja to sobie tak nazywam, fundament, płyta yy, i robocizna. Za pierwszy etap yy, to było dziesięć tysięcy, robocizna tyle kosztowała. Chudziak nas kosztował dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt złotych i było go osiem metrów sześciennych. Fundament szesnaście i pół metra sześciennego, sześć tysięcy sto pięć złotych. Łącznie całość, czyli jak to się mówi, wtedy mówiło stan zero, wyszedł nas dziewiętnaście tysięcy pięćdziesiąt pięć złotych. Tak, etap drugi, czyli ściany plus strop. Robocizna dwanaście tysięcy, beton B dwadzieścia, taki sam beton jak, jak i przy fundamencie i chudziaku. Czyli wszystkiego jest dwadzieścia cztery metry, dwadzieścia cztery metry sześcienne i beton wyszedł nas dziewięć tysięcy dwieście czterdzieści złotych. Łącznie z postawieniem ścian i wylaniem tego, no to całość wyszła dwadzieścia jeden tysięcy dwieście czterdzieści złotych. Etap drugi zamknięty. Etap trzeci, stropodach, szczyty plus kominy. No i tutaj robocizna dziewięć tysięcy złotych, beton również B dwa, B dwadzieścia, dwanaście i pół metra sześciennego, pięć tysięcy złotych. Łącznie całość wyszła czternaście tysięcy. Całość postawienia bez dachu, ponieważ nasz budowlaniec, który to stawiał, dachów nie wykonuje. Samą bryłę plus ściany i kominy. Łącznie wszystko wyszło pięćdziesiąt cztery tysiące trzysta złotych. Następnie, co nam jeszcze się udało zrobić? Szambo, dziesięć metrów sześciennych, jeden zbiornik plus koparka, cztery tysiące siedemset złotych. Elektryka w domu. No i tutaj mamy to, tak sobie rozpisałem, materiał, yy, materiał łącznie na cały dom dziewięć tysięcy trzydzieści złotych. Przepraszam. Robocizna yy, dziewięć tysięcy trzysta i do tego jeszcze doliczyłem przyłącze elektryczne, czyli skrzynkę, którą nam tam panowie montowali z P G. To jest tysiąc siedemset osiemdziesiąt złotych.
Całość dwadzieścia tysięcy sześćset dziesięć. Etap elektryki na poziomie rozłożenia, przeciągania kabli i tak dalej jest, jest za, zakończony. Wyjścia pod różne garaże, gniazdka, pod włączniki i tak dalej jest zakończony. Następnie dach, materiał. Tutaj już ogólnie całość, czyli łącznie z blachą, yy, z blachą, ale tutaj chyba nie dopisałem więźby. Tak. Nie dopisałem więźby. No, no dobra. Materiał na dach, czyli to, co było kupowane w składzie, łącznie blacha, rynny, okno dachowe i tak dalej. To jest osiemnaście tysięcy. Robocizna chłopaków tutaj dwadzieścia tysięcy pięćset złotych. I myślę, że do tej kwoty spokojnie można dopisać dziesięć tysięcy za, za więźbę dachową, czyli łącznie by to było czterdzieści osiem tysięcy pięćset złotych. Dach cały gotowy, wraz z chłopaki tutaj zrobili ocieplenie też. Tak by się to przedstawiało. Następnie była hydraulika. Hydraulika, no, kanalizacja może tak, rozłożenie kanalizacji, wyjście na krany i tak dalej. Tutaj jest też to już ukończone. Plus do tego jeszcze była studnia kopana. Tak, plus do tego była studnia kopana, więc tak, za samą studnię, studnia jest trzydzieści metrów w dół. Wykop plus pompa plus doprowadzenie do domu siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych. Rozłożenie, ja to tak mówię, rozłożenie tej hydrauliki tutaj, no to jest koszt robocizna plus materiał sześć tysięcy pięćset złotych. Do tego teraz dalej okno. Okno, jak żeście widzieli, są już zrobione, wszystkie założone, zamontowane, wszystkie działają, są, są ok. Firmy Drutexu, kolor Dąb Turner. Tak, Dąb Turner. I całość wyszła trzydzieści tysięcy. trzydzieści tysięcy, z tym, że jak sobie możecie przejrzeć na innych moich materiałach, niektóre okna są tutaj zmienione. To znaczy tak, zrezygnowaliśmy z czterech okien balkonowych na rzecz normalnych okien, to znaczy pokoje na górze, dwa, dziecię, dwa dziecinne i, i sypialnia. Tam miały być okna balkonowe, natomiast zrezygnowaliśmy. Mamy zwykłe, normalne okna.
żeby sobie gdzieś jakąś tam biurko, toaletkę pod, po, postawić pod tym, żeby mieć trochę miejsca jeszcze. I na dole w pokoju, tak jakby za mną, też jest zrezygnowane z okna balkonowego na rzecz zwykłego, normalnego okna. Zawsze, uwierzcie mi to, przy tym domie sto trzynaście metrów każdy dodatkowy kawałek ściany jest ważny, bo nie ukrywajmy, no, meble, jakieś y, zabawki, czy jakieś tam powiedzmy innego rodzaju rzeczy, no dobrze, żeby to nie musiało stać w oknie, czy w czymkolwiek przeszkadzało, tylko żeby każdy miało gdzieś swoje, swoje miejsce. No ja długo gadam bez sensu, ale to okej. Ogrodzenie, bo też jeszcze doszło w tym, w tym roku, zrobiliśmy sobie ogrodzenie z panelówki. Materiał, czyli e, całość, przęsło, słupki, podmurówki, e, wszystko na, na całe to ogrodzenie to jest trzynaście tysięcy sześćset złotych i u nas jest trzydzieści trzy, przepraszam, trzydzieści osiem na dwadzieścia pięć. Eee, chyba tam było sto, no już nie będę tego, nie wypisywałem, nie liczyłem. trzynaście tysięcy sześćset złotych. Robocizna siedem tysięcy trzysta. Do tego dokupiliśmy sobie osłonki takie, wiecie, przeciwwiatrowe tysiąc dwieście czterdzieści. Łącznie wyszło nas ogrodzenie dwadzieścia dwa tysiące sto czterdzieści złotych. I kochani, to jest wszystko, co udało nam się zrobić w tym roku. Uważam, że bardzo dużo. Cieszę się niezmiernie z tego, że jest to robione bez kredytu, bez jakiegoś potężnego obciążenia psychicznego, no bo nie ukrywajmy, spłata kredytu, jeśli o nas chodzi, byłoby to spore obciążenie. Natomiast co ja Wam mogę powiedzieć? Czy <clears throat> nie ukrywam, im więcej jest tutaj zrobione, tym bardziej chcemy się z żoną już tu wprowadzać. Podejrzewam, jak każdy z Was, kto buduje, stawia dom i jest powiedzmy w naszym etapie. My już widzimy meble, my już widzimy kafelki, tak? No to każdy to, to rozumie, kto jest w, w takiej sytuacji. Natomiast moje zdanie jest takie, jeżeli my byśmy mieli kredyt, Ta budowa by nas bardzo goniła. To znaczy w tej chwili zakończam rok bez długów, bez problemów i mam czas, żeby przemyśleć dokładnie, gdzie, co i jak, co naprawdę będę chciał w tym domu, jak, jak to ma się dalej przedstawiać. To samo, tak samo tyczyło się od momentu pierwszego, jak tylko zacząłem to tutaj wylewać beton. Wiedziałem, że nie będę chciał tego robić jakoś bardzo szybko, żeby, żeby na spokojnie, jeżeli mi chłopaki skończyli lać chudziaka, chodziłem tutaj godzinami i patrzyłem, kurczę, no gdzie tu będzie jedna ściana, gdzie tu będzie druga, człowiek nie potrafił sobie tego zwizualizować. Potem jak już zaczęły rosnąć ściany i tak człowiek widział te otwory okienne i tak dalej, wielkość tego wszystkiego, no to mówię, aha, no to czyli to będzie tak, czyli może faktycznie tutaj jednak to okno sobie zmienimy na takie, tam może nie róbmy tego dzielenia, zróbmy sobie całe. Tutaj no jednak tego H S-a pasuje zrobić, żeby to, to wyglądało. Poza tym uważam, że to jest świetne okno. H S to jest bardzo dobre okno. Była tutaj możliwość zrobienia tych balkonów, jak wiecie, dzielonych na trzy, ale no to już naprawdę lepiej dołożyć i cieszyć się tym, co, co, co się chce, a nie to, co wypada mieć. Natomiast tutaj mówię, no to okno robi najwięcej roboty. I tak samo z oknami u góry. Rezygnowaliśmy z balkonów, z balkonowych okien. Też nie będziemy musieli robić żadnych dodatkowych barierek na, na, na domie do tych okien, więc, więc kolejne koszta odeszły. Poza tym to jest nie, niepraktyczne. Uważam, że wywieszanie prania czy pościeli, no to e, po to jest suszarka, żeby to, to robić, a jeżeli będę chciał, to sobie wyjdę na dwór, na piękne podwórko i, i tam sobie porozwieszam, tak? Z drugiej strony, no co, no tak, tak udało nam się zakończyć cały ten rok. Cała kwota, jaka jest wydana w tej chwili, nie liczę działki, ponieważ działkę kupiliśmy dużo, dużo, dużo wcześniej. Nie doliczam działki, bo oczywiście powiem cenę działki, tylko nie jest ona wliczona w to, co jest tutaj zrobione. Cena działki to była piętnaście tysięcy, niecałe dziesięć arów, z warunkami zabudowy. No i to tak, natomiast koszt poniesiony tej całej budowy do, do teraz to jest dwieście dwadzieścia osiem tysięcy czterysta złotych. Plus minus przyjmijmy dwa tysiące, bo Gdzieś pewnie coś jeszcze było dokupowane, jakieś pierdółki, także, także powiedzmy dwieście trzydzieści tysięcy to jest, to jest łączny taki koszt budowy. No i, no i co? No teraz następny etap w tym roku planujemy tynki, tynki, sufity, podłogówki, pompy raczej nie zrobimy, no bo to już będą, chociaż nie będę zapeszał, ale no to już są koszta raczej jedne z, z tych, z tych największych i na to podejrzewam będzie nam potrzebny cały rok, żeby to sobie zbierać. Natomiast y, na pewno będę miał w planie docieplenie strychu, którego trochę jest i trzeba to, to sobie docieplić. Y, na pewno tynki, sufity, a co jeszcze się uda, no to wiecie, to wszystko będzie na, na plus. Wszystkim będę się tym dzielił z Wami, pokazywał Wam, co jest zrobione. No i tak. Jeśli chcecie to dalej oglądać, proszę zostawcie mi komentarz, łapkę w górę, łapkę w dół, jakąkolwiek, jakikolwiek odzew z Waszej strony. Wiem, że, wiem, że pytacie, czy to na Facebooku o, o, o projekt tego domu i tak dalej. To jest Krąselki trzy, metraż użytkowy sto trzynaście metrów z poddaszem użytkowym. I, i, i co? No, jeśli chcecie, zasubskrybujcie. No nie wiem, nie ma jakiejś super jakości na tych filmach, aczkolwiek uważam, tutaj miałem gości, yy, którzy budują ten, ten sam dom. Są na etapie yy, właśnie fundamentów i, i cieszą się, że mogli sobie zobaczyć, jak ten dom faktycznie wygląda. Myślę, że, że parę rad, ich, rad im powiedziałem, rad, błędów ogólnie, które są w, w tym projekcie. Serdecznie Was pozdrawiam, kochani. Jeśli oglądacie, to, to, to napiszcie. No i co? No i tyle. Życzę Wam jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku. Dużo zdrowia, cierpliwości, wytrwałości i wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, cześć.